O, witam w kolejnym odcinku. Nagrywam go tak, żeby się przypomnieć o moim istnieniu, że na razie mam zimę i jakoś tam specjalnie nic nie działam. Spadło ostatnio trochę śniegu, więc postanowiłem, że przepalę John Deere'a po to, żeby pojeździć trochę tam przy domie, przy domu, żeby ujeździć śnieg Władimircem. Mógłbym co prawda łyżką pojeździć, ale to tym Władimircem takie odśnieżanie to takie tylko mielenie w miejscu. Łyżka jest za wąska, nie mam nic zrobionego do właśnie do Władimirca, żeby brało na szerokość kół, ale z drugiej strony nawet jakbym miał coś takiego, to powiem wam, Władimirec jest tak lekki, że on sam ledwo jedzie po tym śniegu, a gdzie jeszcze pchać ten śnieg, to to już w ogóle. Więc zamiast wsuwać ten śnieg, tam, czy tam mielić tymi kołami w śniegu, to John Deere'em przejadę, ujeżdżę ten śnieg i też ten sam efekt będzie. Ważne, aby z podwórka się dało samochodem wyjechać. Teraz się muszę dokopać do tego John Deere'a, bo zastawiony jest, znaczy zasypane śniegiem drzwi, jakby były suwane, to, to co innego, a tak trzeba poodrzucać. No śniegu tak, powiem wam, trzydzieści czterdzieści centymetrów jest. Ciągnik nie odpalałem chyba z trzy tygodnie, ale dzisiaj nie ma dużego mrozu. Raptem minus trzy, minus dwa. W nocy padał śnieg. To jak w nocy przychodzi takie zacienienie, w sensie, że chmury nachodzą, to wtedy zazwyczaj mrozu nie ma. Ale zeszłej nocy minus dziesięć było. A teraz jest temperatura na pograniczu roztopów.
Dobra. Tyle co wyjechać, to wystarczy. Sprzęt w miarę umyty, stoi schowany pod dachem. Ciągnik udało mi się umyć z zewnątrz. Pamiętam, że już taki mróz łapał i tak na pograniczu to było mycie. Samą wodą myłem, żadnych środków nie stosowałem. W środku mi się nie udało nic posprzątać, więc w środku będzie nabłocone. Ale najważniejsze, że nie stoi ulepiony w błocie. No sam jestem ciekawy, jak go odpali. Cztery kreski, nie, dwie kreski ponad rezerwę, minimum. Świece żarowe. No powiem wam, że z każdym rokiem, jak odpalam zimą, to coraz słabiej kręci. Po takim dłuższym przestoju oczywiście, no bo wiadomo, że jakbym teraz odpalał codziennie, to on by ładnie palił. Natomiast no czuć czas, tak, że, że jednak czas działa na ten akumulator. Godzin sześćset dziewięćdziesiąt cztery. Przy czym mam jeszcze na wiosnę do zaorania jakieś pięć hektarów z poplonem. Zboże jeszcze nie sprzedawałem, wiecie czemu? Bo teraz to nie mam takiej potrzeby. Cena, co prawda cena jęczmienia za bardzo się nie zmieniła, taka jaka była e, w żniwa. Przedni napęd włączę. E, jaka była w żniwa, taka jest i teraz. Ani nie straciłem, ani nie zarobiłem. Ani, znaczy stracić nie straciłem po prostu. W sensie, no nie sprzedałem i trzymam jeszcze, nie mam takiej potrzeby. E, co prawda myślałem, żeby tam sprzedać trochę, bo może będzie brakowało gdzieś tam na jakieś kredyty, ale jakoś tak się udało zrobić, że, że nie będzie brakować. Po prostu pewne zakupy dokonam później, zamiast teraz, typu paliwo, nawozy. Zobaczymy, co będzie po nowym roku. No, taka tam spekulacja, można powiedzieć, no bo część osób będzie mówiła, a było sprzedać w żniwa, a było wtedy tak. Każdy mądry jest jak, jak jest po fakcie, nie? I, a jakby wcześniej to nikt nic nie wie. I tak samo teraz. Kto na przykład będzie wiedział, co, co będzie w lutym czy, czy w marcu, a teraz e, może tam gadać, że, że on sprzedał żniwa, że to było drożej czy taniej i tam, no wiecie, takie tam gadanie.
Mówię, każdy mądry jest po fakcie, a przed faktem to, to wiele osób yy, nie wie, bo i trudno się spodziewać czegokolwiek, nie? To tym rządzą dużo większe... Tym rządzą co? Dobra, może ja się nie będę wypowiadał na tematy, na który, o których nie mam pojęcia za bardzo. Nawie włączę, żeby szyby nie parowały. Ostatnio koło domu kostkę wyłożyłem. To też trochę poszło czasu i roboty. Znaczy nie, że sam, nie, bo ja sam to tam, co ja mam doświadczenie, nie, ale tam zobaczyłem, jak to wygląda yy, i już mam doświadczenie, że ewentualnie jakby wykładać coś więcej. Nie no, po John Deere to powiem wam, John Deere'em to się jeździ fajnie. Władimircem poprzednim razem jak spadło śnieg, to jeździłem, to się grzebałem tylko. A tutaj to, to jest zupełnie inna sprawa. Co prawda tu na wjeździe to już ujeżdżony ten śnieg jest, więc tutaj nie ma jego dużo. Ale tam jak jechałem przez ten czterdziestocentymetrowy śnieg, to ten ciągnik sobie nawet nic nie robi z tego powodu. U mnie fajnie, pięknie jest z maszynami, bo są ładnie pochowane. Ale głupia sprawa, bo samochody stoją na zewnątrz. Nie mam gdzie ich trzymać, jak to wszystko jest pochowane. O ten budynek obora, jak jestem w trakcie remontu, bo mam plan zrobić wylewkę na jednej części, to może tam będę miał miejsce, żeby chować nawet samochód. Jeden czy drugi. No ale to tę zimę muszę jeszcze przestać na zewnątrz. Eee, I miałem jeszcze taki garaż w domu kiedyś, tam nieraz coś nagrywałem przy samochodzie, przy renówce, jak coś robiłem. Eee, to powiem wam szczerze, za, znaczy, to powiem wam, zasypałem ten wjazd do garażu, zamurowane są drzwi, nie ma tego garażu. Eee, po prostu lała się tam woda, to to głupota była. Jeszcze wjeżdżanie tam w dół, to takie niepotrzebne było. Teraz jest podwórko zrobione, ogrodzone dookoła i nie ma tu takiego wjazdu. On był tutaj, po prostu jest tutaj zasypane, zamurowane, stawione okno i już. Przynajmniej to wygląda, bo powiem wam, już tak to brzydko wyglądało, taki rozpierdziel to był na tym, taki beton już czterdziestoletni rozsypany. No i ogólnie w tym roku bardzo dużo inwestycji poczyniam w dom, dlatego też mało inwestuję w gospodarstwo. W kredyty dodatkowe nie chcę się wpędzać, wystarczy mi o ten ciągnik, chociaż już na ten ciągnik to już mi niewiele zostało. Kwota pięciocyfrowa, żeby tam nie mówić dokładnie, no ale poniżej stu tysięcy i poniżej nawet osiemdziesięciu. To już przy tych cenach, co teraz są, to to naprawdę już niewiele. Dobra, tutaj dojechane tylko.
Nie, to jotką to wyjadę, tylko odśnieżyć trzeba. Do Renówki muszę się dostać i muszę wam powiedzieć, dwa lata temu, czy rok temu? Oj, chyba dwa lata temu. Kiedyś na, miałem problem z pompą wtryskową, a mianowicie w nastawniku pompy wtryskowej, z nastawnika pompy wtryskowej ciekło mi paliwo. I z tej pierwszej pokrywki, o ile, o ile z tej pierwszej pokrywki mi ciekło, to tam wystarczyło odkręcić, wymienić uszczelkę i spokój. Tak po dwóch latach pociekła ta dolna e, uszczelka i teraz trzeba odkręcić nastawnik. Tam są śruby fasolkowe, bo to silnik jeden dziewięć D T I, T D, T, D T I, w Renówkach to jest D T I. No i, no i trzeba będzie teraz to wymienić, ale teraz trzeba będzie po wymianie tej uszczelki sprawdzić dawkę paliwa. Z tego co tam zorientowałem się, że to nie jest tylko na zasadzie wymienić uszczelkę i, i już. Nie wiem, nigdy tego nie robiłem, ale się dowiem, tam może gdzieś jakiś komputer gdzieś podłączę, to się później tą dawkę skoryguje. Na sam początek wiadomo, trzeba wymienić, mniej więcej złożyć tak jak było, a później ewentualnie sprawdzić, jak to się złożyło. Jeżeli ktoś to robił, ma jakąś podpowiedź, e, jakoś co do tego, to może mi dać wskazówkę. Ja natomiast wiem, że znaczy spróbuję zrobić tak, żeby sobie zaznaczyć przed odkręceniem, jak to jest złożone i mniej więcej tak samo złożyć, nie wiem, jakąś kreskę mar- sobie markerem narysuję, czy czymś. Nie, no i pięknie, powiem wam, bez suwania śniegu, ujeżdżony. Trochę szyby parują. Sobie i tu jeszcze pojeżdżę, chociaż tu mi niepotrzebne jest, na razie nigdzie nie jeżdżę. Mówię, ze zbożem, ze sprzedażą mi się nie spieszy, poczekam do wiosny. Zobaczę, co, co to przyniesie. Będzie niższa cena, to będzie, będzie wyższa, to super. Ja po prostu nie będę tam przeżywał, płakał tym, bo i tak na to wpływu nie ma. Ma jakieś tam gadanie, że, że mniej czy więcej zarobię, to, to, to już tam widocznie los tak chciał. Ale powiem wam, że to jest to, że to, że sprzedałem rzepak w żniwa, to naprawdę wyszło super. Bo sprzedając go potem część sprzedałem po dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt tak średnio, a drugą połowę po trzy tysiące, no to uważam, że, że nie ma biedy na ten moment. Tym bardziej, że od razu były pieniądze dalej zainwestowane i nie leżały na koncie, nie czekały na, na to, aż inflacja je spożytkuje.
I powiem wam tak samo z pestką dyni. Pestka dyni była w sezonie zbioru najdroższa. Patrząc od teraz do zbioru, czyli przez październik, listopad, wrzesień, październik, listopad, a teraz grudzień, no to wtedy podczas żniw tych dyniowych to były, była najdroższa. Ja chyba po trzynaście, nie chyba, po prostu po trzynaście pięćdziesiąt sprzedałem netto. A teraz coś słyszałem o cenie jedenaście brutto. Także no, kto sprzedał od razu, to trochę więcej zyskał. Chociaż nie wiem, nie powiem. Przyjdzie luty, marzec, może wszystko się odwrócić w drugą stronę. Także to wiecie. Dobra, można już trochę szybciej jeździć, bo się już rozgrzało. Też tak jeżdżę już niepotrzebnie, bo jak już odpaliłem, to niech pochodzi ten ciągnik chwilę, nie? Nie będę zaraz go po pięciu minutach gasił, żeby się rozgrzał, żeby się ten alternator, roz, e, akumulator trochę, alternator podładował, to także to o to chodzi. Nawet weźmiemy i pojedziemy gdzieś może na pola zaraz. O, podjadę na pola, zobaczę, jak to wygląda na polu. Jeszcze nie jeździłem. Dzisiaj śmieci, tworzywa. To wszystkich będą powystawiane. O, ślizga się w miejscu. Ach. I tak powiem wam, ponagrywałbym jakieś filmiki o czymś, nawet poopowiadał, ale jakoś tak nie mam pomysłu. Może macie jakiś pomysł podpowiedzieć, co w okresie zimowym porobić, z czego chcielibyście widzieć filmiki. No tak w sezonie zimowym to yy, trudno jest, nie wiem, na przykład w tym momencie szykuję trochę opału na kolejne sezony, chociaż też nie wiem, jak to będzie z, z tym piecem, bo to trzeba będzie powymieniać te piece, ale na razie... Oho, jakiej zaspy. No co, na polach biało jest. Szykuję trochę opału, to nie wiem, czy tam <laughs> w sumie co tu nagrywać, kozły z rumianku utylizuję, tnę i tak mi będzie czas mijał, jak oczywiście śniegu nie będzie, bo na razie jak jest śnieg, to, to tego nie robię.
Sarenki chodzą w kukurydzy, grzebią, wykoszonej, szukają jedzenia. Tu miałem dynię, teraz jest zaorane pole. Ale drifty, powiem wam, czuję, jak mi ten ciągnik pływa. To co, może zdjęcie zrobię, jak on wygląda w tym śniegu. Ciągnik za... Tfu! W śniegu się zapadam po całego filca. No taki umyty, z grubsza, na feldze tylko widać brud. dziewiąta czterdzieści dzisiaj jest w tym momencie. piętnastego grudnia. Piękna zima. Dawno takiej nie było, żeby w grudniu spadło tyle śniegu. Owszem, spadał śnieg tam powiedzmy w lutym, w styczniu. Ale jeżeli teraz o ten śnieg by spadł i by był przez trzy miesiące, no to naprawdę to, to tak da dawno czegoś takiego nie było. A muszę wam powiedzieć, zobaczcie, skrzynka mi rdzewieje. Będę musiał to wyczyścić, e, zasmarować, czy zamalować jakąś farbą podkładową i farbą czarną zamalować, żeby to dalej się nie rozprzestrzeniało. Ta skrzynka zaczęła mi rdzewieć. Ja w lewo, on do przodu. O, teraz wyjechał. No i dobra, piętnaście minut pojeździłem, czy tam dwadzieścia. Ciągnik przepalony. Podwórko, powiedzmy, że na swój sposób odśnieżone.
Tu mi trochę śniegiem zawiewa, ale to na betonie. No jednak ta szczelina jak w drzwiach jest, to, to tak jak są zawieje, to, to, to będzie zawiewać. Jak to jest z tymi ciągnikami, wiecie może? Czy akumulator można wyciągać o taką na zimę, nie wiem, schować gdzieś tam do, do piwnicy? Czy, czy raczej nie? Bo na przykład to teraz wyłączyłem ciągnik, to tam wiecie, pompka od AdBlue chodzi, gdzieś tam jakieś styczniki, coś, coś jeszcze po zamknięciu drzwi, zawsze ten ciągnik jeszcze gdzieś tam przez parę minut hałasuje, coś tam jakieś sterowniki, jakieś pompki pracują. I dlatego też nie wyciągam tego akumulatora, stąd on zawsze jest. Ale co powiecie na ten temat? Mnie to w sumie też ciekawiło, bo powiem szczerze, chętnie bym to wyciągnął i po prostu po co, po co ten akumulator ma marznąć przez zimę? Hm, szufla to ona już ma chyba z piętnaście lat. Wydarta, tutaj już nie ma tego okucia metalowego, ale dalej spełnia swoją funkcję. W żniwa do zboża, w zimą do śniegu. Trzonek to byle jaki patyk tam pierwszy lepszy wzięty. Nie jest jakiś tam typowo, gdzieś tam siekierą z-, zaciesany własnoręcznie. Dwa wkręty farmery i, i trzyma się i to działa. Dobra, tyle w tym odcinku. Na razie wam i cześć.